Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Ja tylko chciałem szybko pokazać, póki jeszcze widać to słońce. Ono już nie ma tego koloru, który miało poprzednio, w sensie od rana. Ono wstawało jako taki burak czerwony, a potem w trakcie naszej jazdy do szkoły zmieniało powolutku kolor, przechodziło w taką bardzo mocno dojrzałą pomarańczę, przepiękne, bardziej zachód niż wschód. A teraz już powoli, powoli ten pomarańczowy jaśnieje, niczym koszulka pana na motorze, e, i będzie przechodziło w kolory ciepłe, aczkolwiek jaśniejsze. Taki właśnie poranek e, zgotowało nam dzisiaj natura w drodze do szkoły. Piątek, piąteczek, piątunio, ostatni dzień. Juny uparła się, że ma dzisiaj mieć strój sportowy, chociaż to nie jest sport day, e, ale twierdzi, że ma. Dobrze, ale twierdzi, że ma mieć sportowy strój. Ja się upierać nie będę, co mi za różnica. Wyciągnąłem z pralki. Dobrze, że nie włączyłem jej wczoraj. Miałem zrobić to rano i tak zrobię, ale bez e, jej, mm, bez jej stroju sportowego. Trudno. Dobrze, kochani, zaczynamy, zaczynamy odcinek. Zapraszam serdecznie do oglądania. Czas śniadania, czas karmienia. Skończyło się y, jedzenie dla małych kurczaczków. Muszę pojechać kupić. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, panie Gęsior. Zaraz panu też sypnę, ale to tak jak będę karmił te maluchy, dobra? Cześć Matołku, dzień dobry, zaraz wam przyniosę. Ale widzę, że macie trawy pełno, nic nie jecie. Cześć świnki, balbinki. Dzień dobry. Gdzie maluch? O, tam jest. Dzień dobry. Cześć, cześć, cześć. Już sypiemy. Zobaczcie, jak pani Gęś wychodzi z siedzenia, jak tylko na chwilę. Od razu się nawołują. Ona woła jego, on jej odpowiada. Szybciusieńko się odnajdują. On jej często daje znać właśnie, że jedzenie jest. Wołają, ona przychodzi zjeść coś. Proszę pani Gęsio. Pani Gęsio, proszę, proszę. Proszę. Fajna taka para. Wspierają się wzajemnie. To miłe. Koguty za mną ganiają. Jedzcie zielone, jedzcie, też smaczne. I zdrowe. Dobra. Tosieńka, twoja kolej. Gruby najadł się już? Boże, wy musicie iść na dietę, jak ja, wiecie? Grubasy. Asia przyszła. Pojechała odwieźć Brendę do szkoły i wraca. Ja tylko patrzę, jak się przemyka z torebką. Ja mówię, eee, czekaj, co tam masz? Nic. Ja mówię, co tam masz? Mówi, ktoś je porzucił. Ja mówię, ta, porzucił. Powinnam kupić dwadzieścia, a kupiłam tylko dziesięć. Kaczuszki malutkie, dzień dobry. <laughs> Mało kaczek? Mało.
Kurczaczki smaczniejsze. W sensie kura niż, bo, bo kaczka to taka sucha. Dzień dobry. Dzień dobry maleństwa. Witamy w Old MacDonald Farm Cafe. <laughs> Podjechałem tutaj do ogrodniczego, do ogrodniczego, do zwierzęcego pożarcie. I patrzę, co mi musiałem, gdzie mnie, gdzie mnie tak chlapnęło teraz widzę. Przecież ja nie przejeżdżałem nigdzie przy żadnej fontannach. Co tu się dzieje? Ja biorę pięć kilo tego żarełka dla małych kurczaczków i wezmę jeszcze żarcie dla rybek, bo się kończy powoli. Rybokaczek. Żarełko dla maluchów dokupione, dla rybek też. Ale rybki dostały, a maluszki no zostały tylko troszkę zieleniny, także im szybko dosypię jeszcze. Cześć, panie Gęsior. Żona poszła już na jajka. Cześć. O Jezus, kaczuszki malutkie, słodziutkie. Proszę, proszę. Dzień dobry. Dzień dobry. Cześć, maluchy. A wy czemu nie macie zamknięte tutaj, co? Czekajcie, to wam nasypię jeszcze, macie. Zobaczcie, jaka tu dzicz w ogóle. Mm. Pięknie. Powiem wam, że jak je separujemy, to się hodują super. Naprawdę. Dzień... O, przepraszam, panie Gęsior. Ja panu zaraz coś przyniosę. Wypadek przy pracy, no zapomniałem. Sypnąłem wszystko małym, no. Hehe, słodziaki. Oj, nie denerwuj się, nie denerwuj. Myślałby kto. Hmm. Literat z łatką się biły przed chwilą, ale bili. Ale bili się, bili i przestali. Literat pomknął w dżunglę. Dałaś mu popalić łatka? Dobrze. A, literat na polowaniu, za motylkiem. To elegancko. Ty spiknie. Pan mnich przechodząc zatrzymał się e, i Kania mu tam jakieś pieniążki dała. Modli się za pomyślność. Dla Kani chyba. Ale może spłynie też troszkę dobroci i dobrodziejstw na nasze miejsce. Czego sobie życzę. Dzisiaj e, takie rozważania, rozkminki herbaciane e, na zupełnie inny temat. Ja nie wiem, czy Państwo to zauważyliście, czy, czy, czy zwróciliście na to uwagę, ale z wiekiem mamy wrażenie, że czas przyspiesza, że czas płynie zdecydowanie szybciej. Nim mrugniemy okiem, znikają nie tylko godziny, nie tylko dni, ale znikają dosłownie tygodnie czy miesiące. Kiedyś Kiedyś jak kiedyś, no, no zobaczcie, dopiero co był Nowy Rok. Nowy Rok, to jedna, ja nawet nie wiem kiedy. Mijają ten, te dni, za chwileczkę będą jakieś walentynki, zaraz będzie Wielkanoc, zaraz lecimy z na, na kolejnym grudniem. W międzyczasie gdzieś tam się przewiną jakieś wakacje, których tutaj już nie odczuwam jako dorosły. I generalnie wszystko płynie absolutnie błyskawicznie. Błyskawicznie. To jest zupełnie jakaś, jakaś paranoja. To, to, to człowiek ma wrażenie, jakby, jakby to w ogóle się nie odbyło, jakby to się nie, <laughs> nie wydarzyło. Kiedy byłem dzieckiem, to czas płynął zupełnie inaczej. Moje postrzeganie czasu oczywiście płynęło, wyglądało zupełnie inaczej. Czas może nie stał w miejscu, ale popatrzcie, kiedy przychodziły wakacje, to wakacje trwały naprawdę wieczność. Kiedy człowiek czekał na gwiazdkę, na święta, no to przecież ten czas czekania się wydłużał w nieskończoność. To po prostu było, to trwało, trwało i trwało. No może weekendy płynęły troszkę szybciej. Natomiast generalnie czas w szkole, czas oczekiwania na cokolwiek, na fajne wydarzenia, to wszystko generalnie trwało bardzo, bardzo, bardzo długo. Tu nie chodzi tylko o sentyment czy nostalgię, prawda, do, do, do starych, dawnych czasów. Jest taka teoria, zresztą bardzo ciekawa, która mówi o tym, że no oczywiście to nie jest kwestia upływu czasu, bo czas płynie cały czas tak samo, on się nie zmienia. Tutaj jest bardziej, bardziej tak podnoszona kwestia związana z wybiórczością naszego mózgu. Nasz mózg jest narzędziem, jest, jest mięśniem, jest tkanką leniwą z założenia, tkanką, która oszczędza, bo jest bardzo energochłonny, potrzebuje bardzo, najwięcej energii tak naprawdę nasz organizm zużywa właśnie, zużywa, w naszym organizmie zużywa mózg. No i tenże mózg działa aktywnie w momencie, kiedy ma nowe bodźce, nowe doznania. Kiedy pojawiają się rzeczy, których on nie zna, to on je sobie skrzętnie zapisuje. To jest ważne dla niego. Pierwszy samochód, pierwsze wynajęte mieszkanie, pierwsza miłość. Yy, to są rzeczy, które pamiętamy dość dobrze. Mało tego, bardzo nawet dobrze. Ale jak próbujemy sobie przypomnieć, co było później, co było dalej, to często to się rozmywa. To jest jak za mgłą. W ogóle nie możemy nawet do tego wrócić. I, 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 i jakby co się dzieje? No właśnie, nasz mózg lubi wyzwania, lubi to, co nowe, lubi to, czego jeszcze nie widział, czego jeszcze nie zna. On to wtedy skrzętnie zapisuje. Ale jeżeli coś zaczyna w-, się powtarzać, wydarza się po raz drugi, trzeci, dziesiąty i tak dalej, wpadamy w pewną rutynę, to on tego nawet nie chce zapisywać. Można by powiedzieć, odnieść wręcz wrażenie, że on pewne rzeczy wyrzuca w ogóle do śmieci. Kasuje je. Nie są mu potrzebne, no bo po co? To już było, to już było, on już to zna. Nie będzie nam to potrzebne.
Yy, zatem mamy takie wrażenie, jakby tego czasu faktycznie nie było. Jakby ten czas minął błyskawicznie. Jakby dopiero co się wydarzyło, co tam się wydarzyło ostatnio. Takie większe, ważniejsze wydarzenia, które nasz mózg zapisał i ich jest coraz mniej. No z wiekiem po prostu faktycznie coraz więcej rzeczy się powtarza. Coraz więcej rzeczy znamy. Coraz mniej nowych bodźców, coraz mniej nowych wyzwań. I przez to te odcinki pomiędzy tymi wydarzeniami, które w naszym mózgu zostały zapisane, się skracają się po prostu. Czasu robi coraz mniej i on, mamy wrażenie, że upływa zdecydowanie szybciej. To, jak mówiłem, to oczywiście nieprawda. Czas płynie zawsze tak samo. Natomiast nasze, nasze postrzeganie czasu się zmienia. Co możemy z tym zrobić? A no właśnie! Należy dostarczać nowych bodźców. Nie muszą to być wielkie rzeczy. Idziecie na spacer? Skręćcie w drugą stronę. Pójdźcie inną trasą. Zawsze kupujecie to samo pieczywo, to samo na kanapkę, zawsze robicie to samo. Zróbcie coś innego. Spróbujcie. Dajcie temu mózgowi odrobinę paliwa. Każda delikatna zmiana. Może, zobaczcie, nie wiem, zawsze oglądacie komedię, obejrzyjcie jakiś inny film. Eee, zawsze kładziecie się, nie wiem, spać na plecach, spróbujcie położyć się na boku. No oczywiście to akurat przesada. Natomiast może coś nowego, może nauczyć się czegoś, może coś popatrzeć, może, może spróbować, nie wiem, nauczyć się składać samolot origami. Dowolne nowe bodźce stymulują nasz mózg, nasz mózg otwiera się, zapisuje te rzeczy i mamy wrażenie, że dzień się wydłuża, że faktycznie czas spowalnia. Im więcej nowych rzeczy w naszym życiu, tym treściwiej spędzamy czas, bardziej wartościowo, można by powiedzieć. To jest oczywiście tylko jedna z teorii. Takich teorii było i jest więcej, natomiast ta akurat przemawia do mnie rzeczywiście. I ja mam takie wrażenie, że ja wpadłem w rutynę, potrzebuję troszeczkę nowych bodźców. To będzie dobre dla mnie, dla mojego mózgu, ale również dla naszego kanału. Także będę starał się teraz troszeczkę nowych elementów wprowadzić. No dobra, rozgadałem się. Ech, te herbaciane przemyślenia, co? Zobaczcie, kotki też lubią posłuchać, jak gadam. Tak? Łateczka. Podobało ci się? A tobie jak czas upływa? Jak koty odbierają czas? W ogóle zauważasz, że coś przemienia? Że coś się zmienia? Już dziewiąta na zegarze, chyba czas zjeść śniadanie, mam takie wrażenie. Ładnie odczekałem swoje, wprawdzie kawka wypita, tak? Ale, yy, ale z, zjeść jeszcze nie zjadłem. Wszystko już nakarmione, wszystko. Każde stworzenie Boże tutaj dzisiaj jeść dostało. Tylko Marcinek jeszcze nie, zatem udam się na chatę. Zobaczę, mam dużo warzyw na pewno, czyli pewnie sałatka.
Ech, chyba dzisiaj na obiad poszaleję i zrobię coś mięsnego. Może nawet jakiś gulasz taki ugotuję. Nie tłusty, chudy, ale jednak. A może coś innego wymyślę, zobaczę. W każdym razie naprawdę już czuję, że powinienem coś zjeść bardziej treściwego. dziesięć dni o samych warzywkach. Jak tak można? Przecież to prawie, że no, powiedzmy, zupki jeszcze były. No dobra, zupki okej, ale mam wrażenie, że rosną mi zęby, uszy, zaraz będę króliczkiem. Może nie playboya, ale, ale faktycznie mięsa mi potrzeba. Przyszedłem <clears throat> śniadanie sobie zrobić. Ho, ho, ho. Mówię, zobaczę, co mam w lodówce. O, dwa ziemniaki, o, marchewka. O, kalafior. O, fasolka. O, kawałek mięsa. O, zupę robię. <laughs> Takie mi śniadanie. No zupa zanim się zrobi, to będzie akurat na obiad. <laughs> Także będzie obiad. Nie no, wrzucę tu na drugi palnik zaraz e, rondelek z wodą i e, jajka sobie gotuję na miękko. Zjem dwa jajka. Chociaż ty, dobre śniadanie, dwa jajka na miękko, przepraszam. A to sobie niech będzie e, faktycznie niech sobie popyrka, popyrka troszeczkę i, e, i będzie, będzie zupka na dziś, na jutro, jak nic. Na bogato tych warzyw, powiem wam szczerze, się narobiło. Chciałem wziąć na początku mniejszy garnek, a mówię, nie, lepiej zawsze większy. No i miałem rację. Dobra. O, będzie warzywnie, ale przynajmniej zupa, a nie duszone znowuż. Albo sałatka surowa. O, już można jajka zaimportować. Proszę bardzo. I czas start. sześć i pół minuty. Widzicie, jak poluje. W ogóle zobaczcie, jakie to są grubasy. Łatka nie, łatka jest jedyna taka normalna. Ale miałcin i literat są grube jak nie wiem co. Jaka pozycja. Chyba nie, nie skoczy. Nie wiem, co tam widzi. Z drugiej strony to sfilmuję. Gdzie on tam lezie?
Zobaczę jakąś jaszczurkę pewnie albo coś. Nie. <laughs> Już chyba przez to teraz na mnie poluje. <laughs> Ty grubasie jeden. Ty siwy grubasie. Co? Na co polowałeś? Przyznaj się. Już ty pluszaku jeden. Jesteś naprawdę jak pluszowy kotek. Taki śliczny pluszowy kotek. Wow, pierwszy raz widzę. Tu mamy takie wielkoliściaste rośliny. O, zobaczcie. Kwitnie. Pierwszy raz w życiu widzę. No proszę, proszę. Nie jest to specjalnie piękne, <laughs> muszę przyznać, ale kwitnie. A tam małe banany już są. Ale jak mówiłem, te są niejadalne, przynajmniej dla ludzi. Nie wiem, może zwierzaki jakieś sobie wetną, ale, ale my nie skorzystamy. Ja już u Juny pod szkołą. E, dzisiaj piątek, także chyba ten apel jeszcze będzie. Kurka, rurka. Zapominam o tych rzeczach. No, pewnie tak, pewnie już trwa. A no trwa. Dobrze, no to czekam. Juny bawi się z literatem. Cały czas mówi do niego dziewczyn, że to jest dziewczynka. To nie jest ona, to jest on. To jest chłopiec. It's a boy.
I love it. It's a girl.
<laughs> No dobra, niech sobie będzie dziewczynka dla ciebie. Ech. Dzisiaj żeśmy się usiedli chwilę z Asią. Żeśmy się porozumieli. Porozumieliśmy się w sprawie tutaj yy, funkcjonowania w Old McDonald. Ustaliliśmy, ustaliliśmy jakby nawet nie tyle jakby zasady współpracy, bo te się nie zmieniają i są, kochanie, za chwilę. Okej. Okay. Piłeczka do golfa, wszędzie porozwalane. Te mieliśmy jakby poustalane, ale tutaj jeszcze parę jakby szczegółów, żeby nie było wątpliwości. Ustaliliśmy, że w przyszłości, kiedy pojawi się, pojawią się jacyś e, Amanto Furiosos, jacyś, e, jacyś panowie wokół Asi, czy ktoś wokół mnie, wszystko jedno. Generalnie pojawią się jacyś partnerzy, to ich rola w tutaj w Old McDonald będzie równa zero. Zero, żeby to była jasność, też ustaliliśmy, że nie mają i nigdy nie będą mieli żadnego wpływu na żadne najmniejszy, drobniejszy element funkcjonowania tego miejsca. Przynajmniej tutaj w, oficjalnie, bo co się będzie działo zakulisowo, to trudno powiedzieć, prawda? Gdzieś w za-, ciszu domowym. Natomiast, o, dzień dobry. A pani już też zaczyna znosić znowu, już czarna? No to dobrze, to brawo. Nie wiem, czy zniosłaś, tylko sobie tutaj położyłaś się. Później sobie zobaczymy, sprawdzimy. No generalnie jest, jest, ustaliliśmy, że Że jak będą, pojawią się partnerzy, no to mogą sobie oczywiście tutaj przyjść, pojawić się. Matko jedyna, kiedy to urosło? Przecież to się w głowie nie mieści. Mogą sobie tutaj przyjść, prawda, nie wiem, na kawkę, czy sobie pospacerować. Natomiast nie mają żadnego prawa w żaden sposób odzywać się, komentować, cokolwiek tutaj się by nie działo. Czyli innymi słowy, są traktowani jako inni goście. Spokój tam. To jest jedna z rzeczy oczywiście, które żeśmy ustalili dzisiaj. My też żeśmy sobie postalili jeszcze kwestie e, finansowe, tam pewne rzeczy, bo, bo jakby za dużo, e, za dużo różnych płatności było z prywatnych pieniędzy i takie mają, co, co przyjeżdża jakiś rachunek czy coś, to to płacą z prywatnych. To oczywiście zapisywane, ale to zanim się rozliczy, kiedy się rozliczy, gdzieś to zginie, gdzieś się zapomni. Więc ustaliliśmy, że od tej pory już od dzisiaj koniec, już więcej, ostatnie dzisiaj zakupy robiłem już z własnych pieniędzy, koniec, od tej pory już robimy tylko i wyłącznie z pieniędzy yy, tutaj. Na te, które mam tam, które powpłacałem do tej pory, to powiedzmy z ostatniego miesiąca, półtora miesiąca, które są zapisane, to sobie będę odbierał w miarę pojawiania się jakichś tam realnych zysków tutaj. Zobaczcie na tego. Znaczy on już nie wiem, czy on będzie jeszcze rósł dalej, bo on już nie ma gdzie iść w dół. No wisi, no przecież to jest taki kaban wielki, matko jedyna. Ależ to są giganty. Słyszy człowiek jednego takiego i ma leczo na dwa dni. Dla całej rodziny. Patrzę, jeszcze coś tutaj nie rosło. Straszliwie szybko to w ogóle idzie. To jest jakaś, jakaś, jakiś pieron. Moment już plgnie, pnie się i, i, i pnączy. Niesamowite. No w każdym razie cieszę się, że, że pewne rzeczy żeśmy już poustalali. Tak już jakby chyba nie ma wątpliwości. Wszystko jest już czysto, jasno i przejrzyście. To ważne. Także, także to, to dobra informacja dla mnie. Dobra, to już wszystko pokarmione. Teraz jeszcze tylko e, koty i, i Tosia. Mam jeszcze jedno przemyślenie. Ja przez, pracując przez lata, w, między innymi właśnie w gastronomii, jako barman, yy, ja to szybko dość zauważyłem, że pracodawcy, każdy z nich ma jakiegoś hopla. Chodzi mi tutaj o kwestię kontroli, kontroli zespołu, kontroli biznesu. No bo generalnie, prawda, zarządzanie to jest poniekąd kontrola. Kontrola finansowa, kontrola strat, kontrola zakupów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> No i każdy pracodawca ma, tak jak powiedziałem, swojego hopla takiego. Coś na punkcie czego jest lekko zwariowany. No ma po prostu nie wiadomo dlaczego jakieś takie walnięcie. Każdy praktycznie to ma. Jeden będzie miał hopla na punkcie czystości szklanek na przykład. No po prostu za każdym razem wiadomo, jak przychodzi, to bierze szklanki i sprawdza, czy nie ma smug, czy są idealnie czyste. Inny, inny na przykład chodzi i sprawdza popielniczki. To było w czasach jeszcze, kiedy się paliło. Ale chodzi i patrzy. Popielniczka musi być błyszcząca, nie może śmierdzieć, musi być czyściusieńka. Jeszcze inny ma hopla na punkcie tam czegoś innego. Wystarczy zauważyć, na którym punkcie ma największe wariactwo i pilnować, żeby to się zgadzało i już jesteśmy wygrani. Bo inni na to nie zwracają uwagi, pracownicy, tak, współpracownicy, a ty zawsze jesteś tam do przodu kryty. A jak Marcin jest, to zawsze szklanka jest czysta, prawda? I ja też mam takiego hopla. Ja się dopiero na tym dzisiaj złapałem. Chodzę jak wariat, irytuje mnie niezmiernie, jak na wszystkich stołach, na wszystkich stołach. Ja biegałem i kupowałem, cześć Dżunkuś. Kupowałem, no tu mamy akurat te e, takie podajniki do serwetek. Tam mamy te, które biegałem, kupowałem te takie z, e, nie wiem, plecione, nazwijmy to sobie. I ja mam świra na punkcie tego, że jak stoją podajniki i są puste, to mnie łapie nerw, po prostu. No bo po to jest to tutaj, żeby człowiek mógł skorzystać, który siada, prawda, z serwetki. Druga rzecz. Irytuje mnie, jak stoi coś takiego tu na przykład. Albo tu. Jak Państwo zwrócicie być może uwagę teraz, albo ja zwrócę Państwa uwagę na to, one sobie stoją zawsze tak samo. Tak samo ustawione jest to. W tym samym miejscu równiusieńko stoją i muszą być w nim serwetki. Prosty temat. Zwracam Kani uwagę. Pierwszy raz, drugi dzień, trzeci dzień, piąty dzień. No złapałaby, że zależy mi na tym. Dzisiaj musiałem ją wziąć na bok i powiedzieć jej wprost. Kania, skoro sama tego nie łapiesz, to pozwól, że ci to wytłumaczę. Kiedy ja tu przychodzę, to jedną z pierwszych rzeczy, które sprawdzam zawsze, jest co? Serwetki. Ja mówię, bardzo dobrze, brawo. To dlaczego, powiedz ty mi, ty ich nie uzupełniasz? Wystarczy po prostu przyjść, uzupełnić. Ja przyjdę, zobaczę, że stoją tak, jak mają stać te serwetniki. Serwetki w środku są i jest święty spokój. Ja jestem zadowolony, ty się nie napracujesz, jest święty spokój.
No teraz już właśnie sobie chodzę i patrzę i są serwetki już, także dobrze, jestem zadowolony pod tym kątem, aczkolwiek te serwetniki jeszcze muszą stać równiej. No to się podzieliłem z Państwem, że ja też mam swojego hopla. Takiego, wiecie. Dlaczego tak akurat, dlaczego serwetki, nie wiem. No po prostu, bo to jest pierwsza rzecz, która mi się rzuca w, wrzuca w oczy. Trwa walka o władzę tutaj na farmie. Do niedawna niepodzielnym królem był ten mały kurdupel, kogut. I to on wszystkie kury tutaj, właściwie jajka zapładniał. Stąd też te kurczaczki, które wykluwają, mimo że są od dorodnych matek, no to po ojcu takie raczej kurduplowate mogą być. No ale dzisiaj do, doszło do zamachu stanu. Jeden z trójki kogutów, tych takich, które się tutaj wychowały od małego u nas, od jajka, postanowił przejąć tutaj prymat, przejąć wodzę i władzę, no i przejął. On sobie, ten mały sobie odpoczywa, on żyje, żeby była jasność. On tutaj po prostu uciekł, schował się, ja tutaj przepędziłem, bo biały zanim pobiegł tutaj, ja go białego przepędziłem. I on sobie odpoczywa w tej chwili, no ale przegrał walkę, odpuścił, nie wiem, zobaczymy, będę obserwował, czy on może tutaj zostać, bo jeżeli jakby podda się, tak, władzy, to już nie powinien dostawać bęcek specjalnie. Jak tam nie będzie świrował do innych, do kur, to powinien już mieć spokój. Ale w razie czego będziemy musieli go odseparować, zabezpieczyć, no bo dostał wciry takie dosyć mocne, no. Prawo dżungli. Teraz musi ustąpić miejsca. Chciałem zabrać Juny do domu, ale Juny nie chce iść. Wprawdzie no, Asia z Brendą dzisiaj tutaj nie przyjdą, nie wracają już. A, powiedziałem to Juny, no a Juny i tak chce posiedzieć sobie tutaj. Dobrze, nie ma problemu, nie będę jej gonił, ale ja muszę wrócić na razie na chatę. Także zostawię ją tutaj z pracownicą i przyjdę później zamknąć. Co to tam leżą? Co to za poucinane drzewa? Mi tu na podjeździe leżą. A. Ktoś tu porządki robił i pociachał nam trochę drzewa. No akurat niejadalne są dla kózek. Kozy nie przepadają za tym. Przerzucę tutaj. Zobaczcie, ktoś pościnał. Malutkie mangoski tutaj sobie rosły. To nie przeszkadzało, no. Żeby małe mangusiątka takie, no, pociachać. Na każdym zebraniu jest taka sytuacja, że ktoś musi zacząć.
A na wielu z tych spotkań jest taka sytuacja, że ktoś musi skończyć. No to ja postanowiłem zakończyć, kochani, dzisiejszy odcinek właśnie w tym miejscu. Bardzo Wam dziękuję za obecność i za jego oglądanie. Zachęcam do obecności jutro, siódma rano czasu polskiego, przy okazji kolejnego odcinka. A dzisiaj, jeżeli podobało się, no to będzie mi bardzo miło, jeżeli dacie łapkę w górę. Tutaj pod odcinkiem można kliknąć. Jeżeli coś tam napiszecie w komentarzu. No a jak nie subskrybujecie jeszcze kanału, zróbcie to. Koniecznie. <laughs> Kochani, miłego dnia, spokojnego dnia, ciepłego dnia. Trzymajcie się ciepło. Trzymajcie się ciepło i do jutra. Do zobaczenia. Pa, pa, hej.